Dzisiaj budzimy się wspólnie z jednostką Ochotniczej Straży Pożarnej z Rudy Śląskiej. Jednostka zwarta i gotowa. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam ślicznie.
Wozy przygotowane do akcji. Tych akcji w ciągu roku macie sporo?
Akcje mamy ponad sto z reguły, także sporo, no.
Czyli sporo. I jeździcie do czego? Do wszystkiego pewnie.
Jeździmy do wielu zdarzeń, które na, do wsparcia tutaj Państwowej Straży Pożarnej.
Druhowie po mojej lewej stronie, a po mojej prawej stronie dwie druhenki. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy.
Druhenka jedna tutaj w przepięknym mundurze, nieco innym niż strażacy po mojej lewej stronie. Co to za mundur?
To jest y, kombinezon, który jest wykorzystywany w akcjach poszukiwawczo-ratowniczych, bo do takich akcji się szkolimy.
No właśnie, tutaj y, druhna numer dwa. Druhna nam coś powie? No pięknie, jak ma na imię?
Kwinta.
I Kwinta się szkoli i będzie ratownikiem.
Czy będzie? Zobaczymy, ale e, tak, idziemy w tym kierunku, szkolimy się. Bardzo byśmy chciały, e, żeby Kwinta w przyszłości była psem do poszukiwań e, gruzowiskowych.
Gdzie się szkolicie?
Szkolimy się e, pierwotnie w O S P Okradzionów, to jest w Dąbrowie Górniczej. E, tam jest dwanaście psów, które się szkolą i z racji tego, że jestem rudzianką, postanowiłam również wstąpić do naszej Rudzkiej Straży Pożarnej. Być może w przyszłości uda nam się tutaj również taką grupę stworzyć. Szkolenie trwa przez całe życie psa. Pies generalnie może przystąpić do pierwszego swojego egzaminu w wieku osiemnastu, osiemnastu miesięcy. I taki egzamin musi, jeżeli go zda, to jest tak zwany egzamin zerówkowy, <laughs> później, Kwintusiu. Później e, musi zdać egzamin tak zwany jedynkowy, który uprawnia do, e, do brania udziału w akcji i później te egzaminy trzeba e, odnawiać.
Tutaj Kwinta mi dawała buzi, teraz wącha nasz mikrofon. Ochotnicza Straż Pożarna z Rudy Śląskiej to straż, która się rozwija.
Tak, mamy w naszych szeregach płetwonurków z Rudzkiego Klubu Orka. No i o, po ostatnich szkoleniach młodzież zdecydowała się, że prawdopodobnie będziemy robić sekcję wysokościową.
No to trzymamy kciuki za Ochotniczą Straż Pożarną w Rudzie Śląskiej. Dziś budzimy się w ten poniedziałkowy poranek właśnie stąd syrenami czy szczekaniem?
Może jednym i drugim. Zaczniemy od szczekania.
No to w takim razie Kwinta, budzimy słuchaczy Radia Katowice.
Kwinta. Głos, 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 głos. Dobrze.
No i teraz już tradycyjne budzenie strażackimi syrenami.